Elo, elo, witam was w pierwszym odcinku z A way Gdańsk, jak to mówił Bladeusz. Dzisiaj ze mną jest Paul. Przywitaj się, proszę.
Witam.
Dobrze, więc jest to gra w stylu interaktywnego filmu, jak to niektórzy pisali na Steamie. Brzmi, wygląda jak normalny film. To wcale nie tak, że w tagach jest napisane film interaktywny czy coś takiego. Absolutnie. Ale dobrze. Gra jest bardzo fajna moim zdaniem. Świetna, więc...
Średniawa.
Średniawa? Ja ci dam średniawa. Bardzo świetna pod współpracę, szczególnie przyjaciół. Ponieważ, jak słyszałem od Roysona, bo niestety oglądałem parę odcinków, że ta gra jest idealna pod przyjaciół, którzy znają się od jakiegoś czasu, ale nie pod osoby, które znają się pierwszy dzień, od paru dni i zaczynają sobie grać po prostu. Tak, niestety oglądałem, ale tak wycinkami bardziej. Dobra. Więc chcesz coś dodać od siebie?
Ja cię znam tylko t- trzy dni.
O kurna, no tego nie przewidziałem. <laughs> Dobra, zaczynamy. Teraz nic nie mówimy.
Hey, Vincent, what's your plan after this?
I don't know. Haven't really thought about it.
You haven't thought about it? That must be a first for you, Mister Overthinker.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Can't argue with that.
Ło, postać wybieramy.
Dobra. Teraz pytanie, kogo wybrać?
Hmm. Ja biorę nosacza.
Przestępstwo. Czek, <laughs> no, nosacza indyjskiego. Czekaj, oddal mikrofon. Dobra. Rozsądny, zorganizowany, ostrożny. Siedział pół roku. Czekaj. Dobra, czekaj, mi na prawo. Ty jesteś rozsądny, ja jestem takim głupawym. No, odwrót.
Dobra, niech będzie.
Choć w sumie bardziej mi pasuje <laughs> pochodzenie. Po zakończeniu...
Nie, ja mam Pizarro, a ty masz takiego koksa.
Bank? Jakiego koksa? Dobra, co? Tak robimy, czy i na odwrót?
Może być, niech będzie.
Czekaj, bo ty jesteś stary, stary pijany, a ja jestem twój syn. Ty...
O kurwa.
Bo z jednej strony jestem żartownisiem, ale z drugiej strony chcę być starym pijanym. Dobra, wymiana. Zaczynamy.
No.
<laughs> Let's go. Dobra. Więc jak mówiłem, gra będzie... Zabawa będzie przednia.
A nie ma wcale.
No ty kurna. Zabawa będzie... Dobra. Nie chcę przedłużać odcinka, dobra? Dziękuję.
Dobra.
Bo wszystko ma swoje granice jakby. Tak samo jak granice ma meta.
Nieprawda.
Co? Jak ty śmiesz się ze mną nie zgadzać w ogóle? Dobrze, z tego co pamiętacie, z S C P zero pięć osiem chciałem nagrać tą serię. Ale on powiedział, nie, nie, za dużo z tobą ogląd- nagrywam ostatnio, spierdalaj. No i powiedział, wal się i no. Ale mam kogoś lepszego w zanadrzu i to jest właśnie Paul. Go znam o wiele dłużej. Ale to taki wstydliwy chłopok, no. Chłopok z Podlasia.
O ty kurwa.
<laughs> Chłopok z Podlasia, normalnie. Ale spokojnie, nadrobimy to. Trzeba wziąć tabletki antydepresanty i jest git. Chcesz coś dodać od siebie?
Nie, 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 nie.
Okej, to zaczynamy. Cicho.
Autobus.
Koła autobusu <laughs> kręcą się.
Tak. Gra się zapisuje.
Przyjeżdżamy szkolnym autobusem. Zaczyna się ciekawie. Jedziemy.
Wiem, ty jesteś, żeby mi rozkazywać. Jak nie będę nic mówił, to nie będę nic mówił.
<laughs> O ty kurda. Dobra, póki co nie ma nic ciekawego, więc możemy mówić, a tu widać nosacza sundajskiego.
O, moja postać, ale ładna.
Nosacz sundajski. Czekaj, jestem po, pra- po lewej?
Get off the bus!
Tak.
Nie wiem, czy ja mam lagi? Weź się rusz trochę.
Się tak zrobił.
Ej, fajne, my widzimy się od dwóch stron.
Keep it up, boys. We don't have all day.
Murzyn.
Ej, nie można tak! <laughs>
Dziadek.
Move your asses inside.
Łysol. Meksykanin.
No elo.
O, i jakiś frajer.
Move it, maggots.
O ty! Ja ci dam frajer! <laughs> Zaraz tam przyjdę, sklepię ci mordę. Dobra, daj mi tu wejść.
O kurde. Pa, jak się leją.
Kurde. Na sterydy.
Hey, are you okay?
<laughs> Jak biegną pały.
What do you want?
Stay strong.
You think I'm weak?
Tak.
You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good. Got that?
Yeah, I'm sure you do.
A ja powiedziałbym, że jest cipą i tyle.
Good luck.
Shit, dude. Oh my God, man. This place is bad. It's it's really, really bad.
Okej.
I don't know. I, I'm not... I can't survive in here. I, I, I don't belong in here, man.
Damn day. It's way too crazy in this joint.
I'm not on a vacation.
Hey, I'm sure you'll be fine.
This is a fucking prison.
You don't get it, man. We're fucked in here.
Just try to calm down, okay? Worrying about it won't make it easier.
I know. I just can't help it.
Ale pizdy w tym więzieniu.
No prawda?
You're up. Get in there.
A ja... No dobra, no. W sumie dobra. Kiedy obiadek? Ej, zobacz, co mają dziś na obiad.
Hey, what's up with you?
Having the best day of my life, man. I'm telling you, best day ever.
Why's that?
Well, I got beat up, all my shit got stolen, and my parole got denied.
Sucks to be you. Makes my day look great.
Man, thanks for your support, asshole.
Anytime.
Od frajerze, wyzywasz mnie?
Hey, what's up with you?
Having the best day of my life, man.
Co?
Dobra.
No nie, nie idę, nie idę do pornoli. Sorry.
Uuu.
Mam się rozebrać, rozumiesz to?
Arms up, stand still.
Dobra, jak cię tam macają.
Spokojnie.
No dobra.
Ja już to przechodziłem.
Jak to? Dobra, nie będę gorszy. Jakoś to zrobię.
Hey, guard.
Muszę się przemóc.
Sure, take all the time you need.
A ja sobie klapnę.
Dobra, to klapnij. O kurna. Ja bym się bał. Poślady widzę.
Ugh, finally, there we go.
O nie!
Move along.
Biją cię.
Dostaję z działa.
Znaczy myją.
<laughs> O nie, myją mi rowa!
<laughs> O nie.
Zostaw mnie!
Mów coś. O kurwa, frajer jakiś mnie napadł.
O!
You two, break it up, now!
Frajer denty. Jak to się mówi.
Harvey sends his regards. Fuck you and him.
Łysy jesteś ty.
<laughs> Łysy z YouTube'a, nie?
Uuu, będzie nagrywane. Dobry filmik będzie.
<laughs> O nie! O Jezu, było widać!
Uuu, czterech białych, jeden czarny.
<laughs> Było widać. Wiesz, co było widać? O Jezu.
Tu.
My name is Williams, and this is my prison. Any questions?
Yeah. Uh, when are we allowed visitors in here?
Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here.
You heard the man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go!
Oj, było za dużo widać chyba trochę. Nie sądzisz?
Jak się... Jak drgasz. Co się z tobą dzieje?
Nie wiem. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje.
Tutaj widzę cię! Tutaj do mnie chodź.
<laughs> Widzisz mnie na dole?
Chodź do mnie.
Patrz na to, patrz na to.
Get up the stairs.
Patrz na mnie.
Patrzę. Chodzisz za czarnym. A nie, tutaj <laughs> ty tam jesteś. Jak ty się gibiesz, o kurde.
<laughs>
Not your floor.
Idę do ciebie!
Bo ja na ciebie czekam.
Czy... No nie! Zostaw mnie!
U, jak cię klapnął po pleckach.
Kurde.
Get dressed.
Dobra, uciekaj stamtąd.
Czuję się nie... Czuję się niekomfortowo.
Roz... Mon- rozmontowuj kibel.
To... To wychodzi poza moją godność. Proszę stąd iść.
Hey, Leo.
So,
No dobra.
Looks like you got yourself a new neighbor.
No.
who is it?
I don't know, man. Some white guy.
Białas.
Close up forty-nine.
<laughs>
Yeah, no problem.
Took you long enough.
Uuu, białas w klatce. Idę go opatrzeć.
Let's go. Inside.
Ej, co ty robisz?
Hey, relax. I said do it.
Co ty robisz?
Go!
Hey, take it easy, man. What's wrong with you?
Close up cell forty-eight.
Zamknęli mnie.
No, jesteś w pace. Takiej podwójnej teraz, w puszce.
Puszce.
W puszce. Bułko-wędlinowe, nie?
No, dokładnie.
Co ty tu zobaczysz?
Leo.
What?
Someone wants to talk to you.
Yeah? Who?
I don't know, man. It's over there. That's all I know.
Dobra, to ja wstanę sobie.
Uuu, a co to?
Albo nie, jednak sobie usiądę, przyklapnę. To wielbłąd!
Napnij sobie.
Idę do wielbłąda. Dobra, jednak nie.
Ja muszę sobie na tym siadnąć.
One.
Patrz robię, patrz robię.
Ale siła. Razy dziesięć.
Ile zrobię? Ile zrobię, myślisz?
Hey, you got a light?
Yeah, sure. Can I have a smoke?
Ej, to mi się... Ej, nie zepsuje.
Uh, sorry, it's my last one. How about that light?
Dziesięć.
O.
jedenaście.
Why should I light your cigarette, you cheap bastard?
I could...
Boli mnie palec.
Look, I promise, man, it's my last one. Come on, just light it.
dwanaście.
Oh, look at that. My lighter doesn't work all of a sudden.
Ale mi boli palec, Jezu. trzynaście.
Good luck.
Whatever, man.
piętnaście, dobiję piętnaście.
O, dobra, dawaj, siłujemy się, dawaj od nowa.
Nie, piętnaście.
Dawaj od nowa, od nowa, dawaj.
Więcej nie mogę, palec mnie boli.
Dawaj od nowa.
Ciekawe, czy pobijesz piętnaście. Ała.
Dobra, tutaj.
Dobra, nie, nie, mi wystarczy, mnie boli. Mnie boli ręka.
Patrz na to.
Dobra, elo, idę sobie. No, na początku to jest easy, zobaczymy za chwilę. Elo.
What's the matter? You guys seem upset.
What's up?
Of course we are. They took the damn ball again.
Co?
Who did?
The pain in the ass guards. Who else?
O, kurna. Poproś zwrot.
Why don't you ask them to give it back?
<laughs> We got a new fish here.
Yeah, we do.
Have you tried?
Okay, listen.
Chyba wymiękam.
Why don't you come back to us in a couple of weeks when you really understand how the guards run this place.
No widzisz, a ja piętnaście zrobiłem. Dobra, idę na strażników, naklepać im, klepa.
Ja zrobię więcej.
<laughs> piętnaście zrobiłem, a ty nawet dwunastu nie robisz. trzynaście. Frajer! Dobra, idę.
What do you want, new fish?
What's going on here?
It's none of your business.
To moja sprawa.
Now get out of here.
To jest mój biznes.
Tough guy.
Dawaj, idź na pierdziel. Ja tutaj tylko dobiję do czternastu i koniec.
You looking for trouble? No, but I'll let you know when I am.
Dobra, nie chcę mi się. Nudne.
Frajer! trzynaście, ja piętnaście miałem. Dobra.
Ale to nie... <laughs> Co?
Zdzichu, gdzie jesteś? Tu szukam jakichś frajerów i naciągnę ich na hajs.
Nie wiem. Daj mi chwilę.
O, byku!
So, first day at school?
Daj!
First day at this school.
Tak, tak.
I've been to other schools.
I bet you have. Take a look around. If you see any ladies, let me know.
Dobra. Słuchaj, byku, mam do ciebie prezent, nie? Dam znać, kiedy z, y, konkurs będzie istniejący już, ale tak się składa, że już istnieje.
There's plenty of fish in this. I'm here for life. Shit.
Mój, jedyne, co musisz podać, to, te, to numer karty kredytowej rodziców i te y, parę, cztery magiczne cyferki z tyłu. To wszystko, co musisz podać.
I'll let you know the second I see one.
Hey, that's mighty neighborly of you.
Dobra.
Neighborly kind of guy.
Pa jaka łysa glaca.
No, dobra. To już pogadałem ze wszystkimi frajerami, co się dało naciągnąć. Tamtych może? Dobra, dajesz, może coś zróbmy.
Hey, new fish. Anybody get you yet?
<laughs> O jest.
What?
Are you looking for friends?
We'll take good care of you.
Dobra, idź dalej.
That we will.
Tak?
Yeah.
You're barking up the wrong tree.
Me, of course.
The new fish is playing hard to get.
Dokładnie.
I think he is, and I kinda like it.
Dobra, nie, ja sobie idę, pierdziel się, nie jestem pedałem.
Do you really think it's about skills? It's just dice, man.
What you talking about? Of course it's skills. Skills my ass, you lucky bastard. Come on, just throw the dice already.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, szukaj.
Dobra, ale idź dalej, bo musimy coś zrobić. Już piętnaście minut minęło, szesnaście. szesnaście i pół.
O, on musi pomóc. Musi pomóc.
You guys seem to be enjoying yourselves.
The sun is shining. What's not to like? You look like you need to...
Dobra. Wolę deszcz. Wolisz deszcz?
I prefer that it rains while I'm here.
Why?
Nie.
Cools you off in this shitty place.
Łabądź.
Plus, the sun is only good when you're at the beach.
To jest łabądź. <laughs> Bawimy się.
Just close your eyes and pretend.
Close my eyes in the yard? Are you serious?
M R L S. Oj, wiem gdzie jesteś. A ja nie.
Muszę... O nie! Ty tam chodzisz, widzę cię, wracaj tu, frajerze.
Idź na górę, na boisko. Tam się zmierzymy.
Ej, wracaj tutaj, wracaj, gdzie ty idziesz? <laughs> Tutaj stoi.
Idź na boisko, a nie. Idź na boisko.
Dobra, tylko z nim pogadam. Z Heisenbergiem.
What do you want? This is a private conversation.
Go away and mind your own business.
Z Zuckerbergiem lepiej. On ostatnio usunął Gimperowi grupę, nie? To jest...
Did you just tell me what to do?
Now, what are you gonna do about it?
Stand up and I'll show you.
Look, look, we want no trouble, okay?
Yeah? Then tell that to your boyfriend.
Okay, I will. Relax.
Gdzie ty wyszedłeś w sumie?
Nie wiem. O, on potrzebuje pomocy.
No weź, no kurna, piętnaście minut już.
No.
siedemnaście, osiemnaście.
Dobra, wywalę frajerze. Idziemy. A to w drugą stronę.
Zróbmy coś ciekawego. Dobra. Pamiętam, że tu właśnie trzeba było iść niestety na boisko. Dajesz, jedziesz na boisko.
Biją mnie!
Let me go!
There you are.
To Whistle.
O!
It's time to play.
To ten frajer ten! O, ale ty! Ty czuję, że on ma zero pod... On ma trzy punkty pod uniki i dwadzieścia pod siłę.
It's about what Harvey wants.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
Pa. Dużo farmił ostatnio.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Na słabych mobach. W końcu poszedł na bossa.
Fact is, he pays me really good to kill you.
Tak.
And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Pomóż mi, frajerze.
Nie, nie ma opcji.
Dobra, sam cię o tego sprowokuję.
Get in there, new fish!
Hey, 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 what the hell? What are you doing?
A, mówiłem?
Dobra.
Take him down!
Idiot. Come on, motherfucker!
Dobra.
Lewy. Lewy. Dobra. Prawy. Lewy. Lewy. Dobra, idę po ciebie. Chłop się nie spodziewał, że jesteś samonerem.
Pomóż mi! Ja nie jestem dobry.
To ty. Dobre.
Pomóż mi.
Lewy. Lewy. Prawy. Patrz robię.
Prawy, prawy.
Prawy. Lewy.
Lewy.
Dobra. Nawalam, kurna. John Cena. Twoja kolej. Dajesz. Zrób mu z dupy jesień średniowiecza. A go porobiłeś.
Ale plas. Ej, co ty robisz?
Lewy. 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 Prawy. Ale pozamiatane. Uważaj, do ciebie idzie. Styknie, styknie, dobrze. Tak to się robi. Nie, pały idą.
Kurwa, psy.
<laughs> To pały, uważaj. Idą po nasze skrzeczki, idą po puszki.
Zwijaj się.
Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on!
Spokojnie, panie władzo. Ja tu mam puszkę dla psów.
You better watch your back.
You, keep moving.
Yeah, yeah.
Stay the hell away from me, okay?
Ja, jamcia będzie, znaczy amciu amciu.
Oj, tak, tak, jeść, jeść. Zjadłbym konia, kopyta z koniem.
Here you go. Come on, I don't got all day.
Ale dobre.
All right, thanks.
Yeah.
Czy to bigos?
Next.
Brokułka z fasolkami.
Ale to widziałem bigos chyba.
To popatrz wyraźniej.
<laughs> O kurda.
Chodź do mnie, tutaj, tutaj jestem, koło strażnika. Chodź tu, o ty frajerze.
Idę, czekaj, biorę go od tyłu. Robimy tak, ja klepę od tyłu, a to od przodu. Chodź tu.
Jestem mną zainteresowany. Szybciej, chodź.
Windowsa X P. On ma podwójność uwagi. To jest bez przejścia. Sytuacja bez wyjścia. Dobra, musi iść, iść po obiad.
Wracaj.
Ale y, gdy będziesz tam szedł, pomyśl o tym, że jest bigos.
How about you?
Dobra, ja jem.
Ale dobre.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
Mmm, ale hibiskus.
I want to eat.
Hey, is someone talking?
Ale hibiskus dobry.
No. Mm-mm. I don't hear anyone. Me neither.
Och, no.
Ale bigos.
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
Pierdzielaj.
Ooh, we got a tough guy over here. Sure looks like it. All right. So what are you gonna do about it, gringo?
How about this?
Oh, hey, man, all right.
Ale mu dałeś!
Shit, man, relax, okay? Go.
Kurna, John Cena. Napij się trochę bo, poza tym.
Where's the usual cook? He's sick. What happened to him? You eat this crap you're spilling out.
How do you know it's crap? We haven't even tasted it.
Co tam się u ciebie dzieje, że się nie odzywasz?
Nie wiem.
Idź po bigos.
Skupiam się na grze.
Whatever.
Dawaj jedzenie, frajerze.
Is that it?
Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come! Huh?
O kurda.
Lay down, it's time to die!
Chłop ma nóż. Pomóż frajerze. <laughs> Co ty robisz?
Mam go. Biorę go. O kurna. Ja ci dam. Nie tak? Dajesz go, dowal. Pamiętaj, ma- jesteś summonerem.
Nie dam rady.
Przyzwałeś mnie. Ale też nie masz takiego złego...
Potylica złamana.
Pamiętaj, jest, jesteś summonerem, ja jestem twoim tylko...
O kurwa.
O kurna.
Here, take this!
To ten to chyba tancerz ostrzyny, o, ostrzyny, czy jakoś tak.
Co?
No była taka klasa Margonem.
Co ty mówisz?
Come closer! Let me carve you up.
Lewym.
Come on, scumbag.
Aha, jaki frajer.
Dobra.
Where you going?
Idę do ciebie.
Ciej rób coś.
Now I got your corner.
Fuck you, man.
Ahaha.
You run, but you can't hide.
Uważaj.
Aj byk, pralką Franią.
Let me carve you up.
Pralką Frania.
Come on, come on!
Pralka Frania, o nie.
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
Slice him up!
Kurda.
Now I got your corner.
O kurna, przewalone trochę. Dobre.
Biją mnie, pomóż. O, ciebie też biją.
O nie, moje łeb. Moja piękna twarz. Dawno się nie goliłem.
Die!
Hey, grab him!
Nie, jak on tak może mówić?
Yeah, yeah, come on!
Kurna, co jest?
Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on! Die! Huh? Huh? Come on, first!
Ożeż kurna.
Yeah!
Jak tak można?
Take, take this! Take this!
On tylko pracował, on ma żonę, dzieci, córkę, psa, kota. Nawet rybki. A nawet gecko.
Nawet chłopaka.
<laughs> On miał chłopaka. Jak mogłeś?
Widać było.
Wyobraź sobie, że masz nawet koń, nawet tego, nawet płotki, a chłop do ciebie tak przychodzi.
To smutno.
Prawda?
Shit. I hate those things.
Przykro mi.
Don't you have worse things to worry about in here?
Cholera. Szczepionka na koronawirusa.
<laughs>
Nie chcę.
Just be careful.
Nie! W następnym odcinku tego nigdy nie mów. To odcina zasięgi.
Naprawdę?
Tak, to odcina zasięgi, to mocno.
You'll be all right.
Przepraszam.
Just lay down and rest for a while.
Spoko, to nie daje bana, ale odcina zasięgi.
Yeah, yeah, thanks.
Dobra, ale to jeszcze nie wszystko. Da się to jakoś zatrzymać?
Nie.
Naciśnij escape. Nacisnąłeś?
Hey.
Co nacisnąłem?
Hey.
Escape.
I'm Leo.
A, nie.
Kliknij escape.
Vincent.
Listen, thanks.
Kliknąłeś?
Don't mention it.
No, ale to nic nie daje.
A, okej. To niestety musimy poczekać.
I mean it, man.
What's your beef with that guy anyway?
Uh, let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Sorry, not interested.
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
O ty.
Wait, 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 wait.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right, I'll help you. Just don't get caught.
Okay. Keep your eyes sharp.
Yeah.
No dobra.
Leży frajer.
Ale niestety, przykro nam. Ale następna część będzie w następnym odcinku. Dziękujemy wam za oglądanie.
Nie ma. Gramy.
Elo!